Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie z Rzymu, cały czas tutaj jestem. Dziś przeżywamy piękny dzień, ale nie tylko ze względu na aurę, ale przede wszystkim jest to dla nas dzień ważny, bo dzień urodzin błogosławionego Jakuba Alberionego, dokładnie 136. rocznica jego urodzin. W związku z tym planowałem poprowadzić te relacje z Bazyliki Królowej Apostołów, z miejsca, gdzie znajdują się relikwie błogosławionego Jakuba, no ale reżim sanitarny sprawił, że nie możemy wychodzić z domu, więc te plany nie wypaliły, przynajmniej na razie. Ale znajdujemy się w nie mniej ciekawym miejscu, a mianowicie w pokoju, w którym żył i w którym umarł 26 listopada 1971 roku Jakub Alberione. Zapraszam do środka, wejdziemy sobie przez okno, a co? Pozwolimy sobie na taki nietypowy sposób. I jesteśmy w środku. W głębi widzicie łóżko, na którym zmarł błogosławiony Jakub. Możemy powiedzieć, tak używając troszkę współczesnego języka powieści może science fiction czy fantasy, to jest taki portal, z którego Pan Bóg zabrał go do nieba. Tutaj niebo się otwarło i błogosławiony Jakub do nieba z ziemskiej pielgrzymki przeszedł. I chciałbym właśnie z tego miejsca przekazać taką myśl, która jemu była bardzo droga. Uczył nas zawsze tego, byśmy potrafili w zmieniających się okolicznościach życia wypełnić wolę Pana Boga. Czyli byśmy mieli, jak to określał, taką w sobie wrażliwość na znaki czasu. Bo każdy czas niesie w sobie jakąś wiadomość, jakieś przesłanie od Pana Boga, jakieś orędzie. Nie ma momentów nieważnych. Każda sekunda naszego życia jest częścią naszej historii zbawienia, a więc historii, za którą stoi Pan Bóg i historii, która ma się dla nas skończyć, jak dla błogosławionego Jakuba, ma się dla nas skończyć niebem. To jest nasze powołanie, to jest nasze przeznaczenie, niebo. No właśnie, więc jesteśmy zaproszeni do tego, by w życiu tę wolę Pana Boga odczytywać, by jej poszukiwać, po to, by ją móc wypełnić. I myślę, że nie inaczej jest także z tym czasem, który teraz przeżywamy. Pandemia i to wszystko, co ze sobą przyniosła, to jest także część naszej historii zbawienia. A więc także te wydarzenia niosą w sobie jakieś orędzie Pana Boga. I jesteśmy zaproszeni do tego, by je odczytać, by tę wiadomość odkodować, odszyfrować, by złamać tę boską enigmę, która wiąże się właśnie z tymi wydarzeniami. I myślę, że warto to próbować robić, tylko tak, szukając odpowiedzi dla mnie, nie dla innych, dla mnie. Co do mnie Pan Bóg mówi przez te wydarzenia, czego ode mnie chce, do czego mnie zaprasza przez to, co się dzieje.
Myślę, że nawet jeśli nie znajdziemy od razu odpowiedzi, to już samo postawienie pytań, już sama gotowość do wsłuchania się w odpowiedź jest krokiem w dobrą stronę. I jeszcze jedno. Takie świadectwo nam pozostawił założyciel, że często takim uprzywilejowanym miejscem i czasem, gdzie ta wola Boża została przez niego rozpoznana, były chwile cierpienia. Kiedy zamykał się w pokoju, nie wychodził stąd, leżał w łóżku i cierpiał, zwłaszcza z powodu bólów kręgosłupa, bo miał bardzo chory kręgosłup. Ale po tych dniach wychodził oświecony, umocniony i rozpoczynał, podejmował nowe dzieła. Odczytał wolę Pana Boga. Pan Bóg się z nim właśnie w takich okolicznościach skomunikował. Ja myślę, że może to być jakaś podpowiedź też dla nas, byśmy nie lekceważyli także czasów trudnych i może zamiast pielęgnowania w sobie pretensji do Pana Boga, zadawali Mu pytania. Dobrze, o co chodzi? Jaka jest wiadomość do mnie? Czego chcesz, Panie Boże, ode mnie w tym czasie? Bardzo do tego zachęcam i zapraszam. Za dzisiejsze spotkanie dziękuję, pozdrawiam serdecznie, życzę głębokich przeżyć Wielkiego Tygodnia, który będziemy celebrowali w tym roku w sposób bardzo wyjątkowy. Nie wiadomo, czy to się jeszcze kiedyś powtórzy. W każdym razie niech Pan Bóg dociera do każdego z Was i męka Pana Jezusa i Jego zmartwychwstanie niech także wydaje w Was piękne owoce. No i oczywiście nie zapominamy patrzeć w niebo. Czy ono jest już królową naszych pragnień? Z Bogiem!